pierwszego września. Dziś trzydziesta rocznica wojny. Właśnie przed chwilą wyły syreny. Ruch na ulicach zamarł. Na dwie minuty ludzie stali milcząc jak skamieniali. Ta wojna zdecydowała o naszym życiu. Przekreśliła wszystko. Zmarnowała naszą młodość i wiek dojrzały. Wyrwała nam sześć lat życia. Przekreśliła marzenia o Polsce całkiem wolnej. I tak cud, że żyjemy. A dziś świętują rocznicę komuniści i urządzają wiece przeciwko wojnie. Pacyfizm Europy ułatwił kiedyś zadanie Hitlerowi. Dziś ma je ułatwić ruskim, no bo jak połknęli pół Europy, to teraz chcą pokoju, żeby kąsek strawić. Tak toczy się ten świat. Staliśmy z Lidią na balkonie przez te dwie minuty wycia syren. Ta wojna to nasze życie, nasze małżeństwo, nasze przekreślone kariery. I to wszystko zrobił Hitler, sukinsyn. trzeciego września. Mam już za sobą imieniny, dość męczące, choć niby przyjemne, ale nie starcza mi dziś jakoś cierpliwości do słuchania ludzi. Może to zmęczenie, może za szybko myślę, a może przychodzi już jakieś starcze zamknięcie w sobie. Stach wydał mi się zadowolonym z siebie sklerotykiem. Andrzej M. podnieca się gadaniem o rzeczach, których wcale nie przemyślał, na przykład reformy liturgiczne w katolicyzmie, a znów Żydzi pederaści żyją, jak mówiono w Krakowie, w swoim głupim świecie, bardzo już specyficznym i niejako wyspecjalizowanym, jeszcze w związku z antysemityzmem, wyjazdami, wyobcowaniem, et cetera. Jakoś nie chce mi się zagłębiać w ten świat, który zresztą mógłby być moim. Najbardziej lubię Henia, bo czuję się w obowiązku być dowcipnym i trzymać fason. Zresztą Paweł też miły, ale w sumie mocno mnie zmęczyli, najbardziej Andrzej, bo wkręcony jest w jakieś porachunki personalne w klubie katolickim, które mnie oburzają i niecierpliwią. Czyż do cholery przynajmniej katolicy nie mogliby się zachowywać przyzwoiciej niż ten cały intrygancki warszawski światek? Nie zachwycają mnie Polacy. Komunizm plus polska natura to już stanowczo za dużo. Rozmawiałem z Michałem Bristigerem, od którego zdaje mi się zacząłem w ogóle pisanie tych notatek. Jesteśmy teraz w dobrych stosunkach. Przeprosił mnie za pominięcia moich prac i niby się jakoś z tego wytłumaczył. Zarzuca mi, że to ja walczyłem o zielone światło dla muzycznej awangardy, a teraz wynika z tego beznadziejna pustynia twórcza, bo jest tylko ten jeden festiwal, a wokół niego starsi i młodsi satelici krążą w kółko, marząc o zrobieniu kariery na przerozmaitych happeningach i aleatoryzmach, które okazały się dla naszego malutkiego ryneczku muzycznego szansą popisania się w świecie.
Prawda, że ja walczyłem o wolność dla awangardy, tyle że traktowałem to jako zastępczy odcinek w walce o wolność ogólną. Tymczasem komuchy okazały się elastyczne i dały swobodę awangardzie muzycznej, nie dając żadnych innych swobód. Tutaj też wykorzystali moją tezę, że muzyka nie ma treści merytorycznej, jest sztuką formalną, bezpojęciową i żadnej idei czy polityce nie zaszkodzi. Tak więc Bristiger ma trochę racji, że moje dobre chęci obróciły się na złe. Tyle, że dla mnie wtedy, przed dwudziestu laty, awangardą był jeszcze Strawiński. O dzisiejszych wariatach i megalomanach jeszcze mi się nie śniło. Dzisiejsi nowatorzy, według określenia tegoż Strawińskiego, nie komponują, lecz filozofują. Istotnie. A sprawa koncepcji muzyki jest dla takiego Cage'a znacznie ważniejsza od samych dźwięków. Stockhausen też idzie w tym kierunku i wielu innych. Ciekawe jest to filozofowanie, ale rzeczywiście, gdy na placu zostanie tylko ono samo, sytuacja staje się dość jałowa. Lecz ja temu nie winien. A propos jeszcze muzyki, to jest w Paryżu międzynarodowy konkurs kompozytorski, dosyć dla mnie odpowiedni. Dowolna muzyka, dziesięć do dwudziestu minut, na najwyżej dziesięciu wykonawców. Łamie się ze sobą, bo termin dosyć krótki, do piętnastego listopada, a nagrody tylko dwie, ale przecież jak się rzecz napisze, to nawet jeśli ona konkursu nie wygra, to zostanie w tece na przyszłe lata. Kto wie, może się połakomie. Choć wysiłek będzie spory, a skutek niepewny.